Ida, czy rok dwa tysiące czternasty był dla ciebie jednym z cięższych?
Huh, y, trudne pytanie, bo z jednej strony był to jeden z najpiękniejszych y, lat mojego życia. Wtedy właśnie skończyłam U C L A, odebrałam wymarzony dyplom z Wydziału Filmu, Teatru, Telewizji um, i też z Wydziału Nauk Politycznych. Miałam jakby wszystko, o czym marzyłam.
Mhm.
Um, i, i wtedy zmarł mój tata. Wszystko tak się zawaliło. I miałam bardzo dużo problemów wewnętrznych i starałam, starałam sobie to jakoś poukładać, ale byłam tak młoda i byłam na takim, wiesz, na takiej, na takim powerze wtedy i gdzieś to tak się odbiło i nie wiedziałam, czy mogę w ogóle być szczęśliwa kiedykolwiek jeszcze. No trudny rok bardzo, ale myślę, że wtedy dojrzałam, że wtedy tak naprawdę postarzałam się może nawet za dwadzieścia lat, ale myślę, że to mnie zmieniło w dobrym sensie i potem zrozumiałam, co w życiu jest najważniejsze. I myślę, że mój tata jest do dzisiaj ze mną i, i pomaga mi. I myślę, że gdyby nie takie trudności w życiu i takie cierpie-, cierpienia, e, może bym sobie jakoś tak inaczej e, radziła w życiu. A ja zawsze jakoś tak mam wrażenie, że, że czuję, że musi być jakieś cierpienie. I to, to nie zaczęło się tak naprawdę od śmierci mojego taty, tylko wcześniej już od małego tak naprawdę musiałam borykać się ze śmiercią wielu osób w mojej rodzinie i zrozumiałam, co to znaczy, że ktoś odchodzi, że ktoś po prostu nigdy nie, nie wraca, ktoś, kogo bardzo kochasz i ktoś, na kim ci bardzo zależy, ale że gdzieś buduje się armia w niebie. Armia twoich ludzi, armia takich twoich aniołów i oni pomogą ci we wszystkim. I wydaje mi się, że do dzisiaj czuję się mocniejsza właśnie dzięki nim, że oni więcej robią dla mnie na górze niż mogliby tutaj na dole.
A czy to prawda, że po śmierci taty przestałaś wierzyć chwilę w Boga?
Miałam, e, miałam przez dłuższy czas e, taki problem, żeby to wszystko zro-, zrozumieć. Teraz wiem, że to jest normalna e, część żałoby tak naprawdę. Właśnie trochę taka złość, e, niezrozumienie. E, I tak, miałam, miałam taki okres, gdzie czułam, że Pan Bóg powinien mi wtedy najbardziej pomóc, ja go odpychałam. Było to dla mnie bardzo trudne, ale jednocześnie na końcu to była ciekawa sytuacja, bo pamiętam, że było takie um, yard sale, takie są w Stanach, jeszcze właśnie wtedy byłam w Los Angeles i była taka książka The Art of Grieving i tak ją po prostu wzięłam i porę, potem parę miesięcy później ją otworzyłam, kiedy byłam naprawdę w jednym z Najtrudniejszych okresów dla mnie. I otworzyłam i zrozumiałam, że to wszystko, co przechodzę, to jest normalne. Um, I wtedy jeszcze bardziej zrozumiałam Pana Boga i zrozumiałam, co On dla mnie robi. I zrozumiałam, że śmierć to jest, mimo tego, że dla nas, bo my jesteśmy egoistycznymi osobami, tworami, dla mnie jest to strasznie trudne, ale może niekoniecznie dla mojego taty. On jest w lepszym miejscu. Jako chrześcijanka właśnie w to wierzę i, i do dzisiaj teraz mi to daje taką niezwykłą energię, taką... No, zaczęłam wierzyć właśnie po tym upadku, zaczęłam wierzyć bardziej, mocniej i wierzyć ze zrozumieniem chyba, tak bym powiedziała.